Była ważna runda po prostu. To było bardzo dobre, co zrobiłeś.
Mądra śmierć.
No właśnie. To była zwy śmierć zwycięzcy. <laughs> Dobra, ja tam jadę. No pierdolę, to jadę. Robię monocykl. O kurwa, spalili.
Tup, a to ty tupiesz.
Haha.
Strzela. Chyba balkon.
W geju jest.
Smoka rzucili na banana.
Leży. Leży. Come on, ej. Dawaj na. Sadam, dawaj, dawaj, dawaj z tą paką.
No idę, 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 idę. Kurde, tak, jest tu.
W którym miejscu?
Koło balkonu jest.
Dawaj cię.
Chodźcie B. Jest czysto.
Nie, no a, dawaj, że a, <laughs> my już jesteśmy w czwórkę tutaj.
A w sumie dobra.
To jest.
Gdzie ta paka spadła? Plantuj. Będziesz miał
Jest na balkonie.
Koło kościoła.
punkty za pakę.
Ostatni B.
Dobra.
Rotuję. Od Biblii przyjdzie.
Zostaw Ace'a. Zostaw Ace'a. Jest Ace! A, jest Ace.